Dzień dobry Państwu, Tomasz Piekielnik. W tym wideo przegląd 7 ważnych doniesień. Po pierwsze, Narodowemu Funduszowi Zdrowia w Polsce brakuje 14 miliardów złotych. To 14 tysięcy milionów złotych. Kwota oszałamiająca. I pytanie, czy pozostaje to w jakimś związku z finansowaniem chociażby świadczeń medycznych, rehabilitacji i różnych innych dla Ukraińców? Czy pozostaje to w jakimś związku z leczeniem ukraińskich żołnierzy w Polsce? Tak to pozostawiam dla Państwa rozwagi. Za chwilę będą szczegóły i publikacje prasowe, a także obietnica ministra finansów, pana Domańskiego, jak to mianowicie rząd planuje zasypać tę dziurę w NFZ. Oczywiście możemy się domyślać, będzie powiększał dziurę po prostu w budżecie centralnym. Sprawa druga. Skandal po przeszukaniu przez niemiecką policję w Polsce. Sprawa w ogóle jest bardzo kontrowersyjna, bo chodzi o nurka, obywatela Ukrainy, Ukraińca mieszkającego w Polsce, który przez niemiecki wymiar sprawiedliwości podejrzewany jest o wysadzenie gazociągu Nord Stream, którym, jak wiadomo, Niemcy zaopatrywane były w surowce przez Rosję po całkiem niezłych cenach. I tutaj jest kontrowersja druga, bo pewien poseł PiS, tak, Prawa i Sprawiedliwości, staje w obronie tego Ukraińca, tego, aż chciałoby się powiedzieć, banderowca. Pytanie dlaczego? Czy ten poseł, proszę Państwa, ma złożone takie zamówienie i je wykonuje? Czy sprawy układają się ideologicznie nie tak, jak sobie tego życzy? No właśnie. To są pytania, które należy za każdym razem zadawać. A także wówczas, kiedy ktoś dopuszcza się tak działania, jak i, uwaga, propagandy tłumaczącej, wyjaśniającej jakieś, na przykład, proszę Państwa, ukraińskie prowokacje, które dla Polski są bardzo groźne. Za każdym razem trzeba pytać, czy ma płacone, czy jest na taśmach z afery podkarpackiej lub ktoś z jego przełożonych na przykład w przestrzeni politycznej. Sprawa trzecia. Jest reakcja po słowach Angeli Merkel, która obwinia przede wszystkim Polskę, ale także niektóre państwa bałtyckie o wybuch wojny na Ukrainie. Uwaga, reaguje MSZ, tylko że Estonii. Jak z kolei wypowiada się Sikorski, za chwilę Państwo sami zobaczycie. To jest więcej niż dziwne. Sprawa czwarta. Porwani przez Izrael na wodach międzynarodowych po abordażu Polacy, którzy uczestniczyli we flotyli Sumud płynącej z pomocą humanitarną dla strefy Gazy, zostali już, w cudzysłowie teraz, uwolnieni.
I znajdują się w Atenach w momencie, kiedy nagrywam dla Państwa to wideo, czyli wtorek 7 października, godzina 11. Media pewnie za chwilę będą informować, że już wylądowali w Polsce. O szczegółach za chwilę będę mówił, ale już teraz wypada zadać pytanie, za co dziękuje Sikorski Żydom? Za uwolnienie porwanych w akcie terroru ludzi? No czy terrorystom, proszę Państwa, nie należałoby przeprowadzić sprawiedliwego, rzetelnego, międzynarodowego procesu, a nie dziękować? Oczywiście trzeba być zadowolonym z tego powodu, że ci ludzie są na wolności. Ale tutaj jest pełno dwuznaczności w działalności Radosława Sikorskiego i kolejnego Żydofila, czy wręcz Żyda z brytyjskim paszportem, który jest zastępcą w MSZ, czyli chodzi o pana Bartoszewskiego, ponieważ tam wątpliwości jest jeszcze więcej co do tego, jakie interesy reprezentuje, piastując tak ważne stanowisko. Dlaczego? Proszę Państwa, nie będę tutaj gołosłowny. Od razu powiem, że chodzi o brak poświadczenia dostępu do informacji niejawnych, posługiwanie się jedynie dostępem, który jest należny, przysługuje każdemu szeregowemu posłowi. Ale by uzyskać w procedurach odrębnych dostęp do informacji niejawnych, należy przejść procedurę sprawdzającą. I tej nie chciał się, nie poddał się wszak tenże wspomniany wiceminister. A na dodatek ma ciążący na nim wyrok sądowy o zwrot ponad 20 milionów złotych. Wyrok według mojej najlepszej wiedzy jest nieprawomocny, niemniej wynika z niego, że no cóż, skoro zabrał, to ma oddać. W wielkim skrócie, proszę Państwa. A jak powinniśmy nazywać sytuację, kiedy ktoś zabrał, a nie oddał? No to już Państwa ocenie pozostawiam. Sprawa kolejna. Kryzys na wsi. Media donoszą, że setki, tysięcy ton różnych warzyw gnije na polach. Że rolnicy otrzymują w skupach niewielki ułamek, niekiedy dziesiątą część ceny, która finalnie płacona jest przez konsumentów, by zakupić czy to paprykę, czy ziemniaki, czy coś innego, inne warzywa w marketach. I powiedzcie teraz, że to nie jest zmowa cenowa, że to nie jest działanie z pozycji silnego, że to nie jest, proszę Państwa, po to, aby stłamsić polskie rolnictwo. No właśnie, ja przynajmniej tak to widzę. I uważam, że rację mają ci ze strony Prawa i Sprawiedliwości, którzy oskarżają o to, o ten stan rzeczy rząd Donalda Tuska. Tyle tylko, że powinni jeszcze dodać, iż sami do tego się przyczynili. Jak to w ramach tej sztafety popisu, proszę Państwa. Kolejna kwestia. Dziś jest 7 października, a więc 2 lata mija od tak zwanego ataku Hamasu 7 października 2023 roku. To był incydent, który oczywiście należy potępiać, ale niemniej, proszę Państwa, potępiać należy to, co dzieje się od tego czasu, czyli ludobójstwo w strefie Gazy. A w mediach jak to w mediach, proszę Państwa, nawet w popularnych, poczytnych tytułach prasowych trwa po dzień dzisiejszy tłumaczenie Izraela, wskazywanie, że się tylko broni, trwa umniejszanie ludobójstwu. I tu pytanie, za ile się te media sprzedały? Dlaczego taką narrację przedstawiają? Bo przecież wiemy już od niedługiego czasu, że 7 tysięcy dolarów to Izrael płacił za jeden post influencerom, którzy mieli umniejszać ludobójstwo w strefie Gazy lub wskazywać, jak to Izrael się tylko broni. A więc to były cele wyznaczone do realizacji w ramach tak zwanej hasbary. Czym jest hasbara? Nieraz to tłumaczyłem na kanale, polecam serdecznie poprzednie materiały wideo, w których omawiam tematy bliskowschodnie. A także dedykowany, proszę Państwa, film temu poświęcony. Między innymi właśnie czym jest hasbara. Zapraszam serdecznie do dalszej części. Będziemy analizować publikacje prasowe. Siódmy temat będzie na samym końcu. Chodzi o tomahawki, rakiety typu tomahawk dla Ukrainy. Temat wraca. A więc eskalacja wojny. Myślę, że po prostu przed nami. Dziękuję też serdecznie za subskrypcję, za komentarze, za udostępnienia i pamiętajcie Państwo, proszę o wspieraniu kanału finansowo, bo to bardzo ważna sprawa. Linki znajdują się w opisie tego filmu i za każde wsparcie Państwu bardzo, ale to bardzo dziękuję. A teraz dość, no powiedzmy, że żwawy, proszę Państwa, przegląd publikacji prasowych, po to, by potwierdzić wypowiedziane tutaj słowa, ale także, by wejść z publikacjami w polemikę, tam gdzie jest to niezbędne, czy wyrazić krytykę. I na początek wielka dziura w NFZ. Zabraknie pieniędzy na leczenie? Znak zapytania. Ja, proszę Państwa, uważam, że nie zabraknie, bo tak sformułowane zdanie wskazuje na czas przyszły, tylko już brakuje. I między innymi dlatego wydłużające się kolejki, dlatego mamy cały czas mieszanie przy różnych świadczeniach, dlatego ludzie nie mogą się doczekać na swoje operacje, na swoje leczenie, na swoją rehabilitację. Dlatego, że i tutaj oficjalnie nam się o tym nie mówi, ale istnieje wyodrębniona część budżetu w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia, Która to wyodrębniona część ma być przeznaczona dla świadczeń dla Ukraińców? Pytanie, jaka w tym część, czy w ogóle jaka część dotyczy świadczeń medycznych, procedur medycznych, zabiegów, operacji dla żołnierzy walczących na Ukrainie. I z czego w końcu wynika, proszę Państwa, wzięcie na Polskę, nałożenie na Polskę ciężaru, aby te świadczenia wykonywać za darmo, wykonywać bezpłatnie. No przecież to tak nie działa, że Polak, który nie ma tytułu do ubezpieczeń, może polecieć sobie na przykład do Stanów Zjednoczonych po to, by przejść jakąś operację, prawda? Za to trzeba płacić zwykle miliony dolarów. Ba, nie może też pojechać do Niemiec, by umówić się tam na rehabilitację, czy właśnie na leczenie, na operację, na jakieś zabiegi, procedury medyczne. Dlaczego zatem politycy w Polsce, rząd warszawski, wcześniej pisowski, bo to oni to zapoczątkowali, dziś utrzymuje to rząd Koalicji Obywatelskiej. Dlaczego oni stworzyli te przepisy? I teraz pytanie, czy uważają siebie za Ukraińców, a państwo polskie za państwo ukraińskie? Czy dostrzegają, że ten obowiązek rzeczywiście powstaje z uwagi na to, że Polska ma jakieś zobowiązania wobec Ukrainy? A może są przekupieni, proszę Państwa? Może tak chętnie jeżdżą na Ukrainę, bo tam po prostu dostają odpowiednie łapówki od swoich ukraińskich odpowiedników. A to, że na Ukrainie korupcja jest w niewyobrażalnej skali czymś powszednim, czymś codziennym, to chyba jest więcej niż jasne. Zresztą świadczy o tym całe mnóstwo różnych afer, o których już w przeszłości tu mówiłem. Weźmy taki przykład, przywołuję go tutaj niejednokrotnie, a w przeszłości na bieżąco omawiałem skrupulatnie. Ukraina, ogromny majątek urzędniczki, przez okno wyleciało 500 000 dolarów. W obwodzie chmielnickim prokuratura prowadzi czynności wobec szefowej Obwodowego Centrum Ekspertyz Medycznych i jej syna, którzy są oskarżeni o nielegalne wzbogacenie się. To artykuł z 4 października 2024 roku. Proszę Państwa, łącznie to były miliony dolarów. Łącznie były to miliony dolarów w gotówce, ale do tego jeszcze dziesiątki milionów, dziesiątki milionów dolarów w nieruchomościach. A więc tak to wyglądało. Na zagranicznych kontach 2,3 miliona dolarów, w domu 5 milionów hrywien, 5 milionów dolarów w gotówce jeszcze. No widzicie Państwo tutaj zaznaczony fragment publikacji. I teraz pytanie, a ile? A ile znaleźć można by było u tych, do których nikt nie zapuka tam na Ukrainie, bo są chronieni, proszę Państwa, układem politycznym. Mowa tu o ministrach, mowa tutaj o wysokiej rangi oficjelach. Mowa tu o gigantycznych pieniądzach, jak Państwo widzicie. I przypomina mi się zawsze w takiej sytuacji, gdy dotykamy tego tematu, że według dostępnych publicznie informacji taki Zełenski na przykład to miał zgromadzić majątek przekraczający $1 miliard, a ujawnił to kiedyś na swoim kanale znany publicysta, pan Witold Gadowski, i w swoich wypowiedziach powoływał się także na odpowiednie źródła. A więc tak to wygląda. I właśnie pytanie, czy ci politycy, którzy tak często na Ukrainę jeżdżą, to właśnie jeżdżą tam po to, by również i wzbogacić siebie? Tylko uwaga, inaczej niż kulturalnie, inaczej niż podróżami samymi? Oto jest pytanie. Wracając do publikacji. Z apelem do premiera Tuska o wsparcie i bezpośredni nadzór nad zabezpieczeniem w budżecie państwa pieniędzy na leczenie pacjentów w publicznym systemie zwrócili się przedstawiciele szpitali, związków zawodowych. Jaka to dziura w budżecie jest, proszę państwa, 14 miliardów złotych. A w przyszłym roku prognoza jest taka, że zabraknie kolejnych 23 miliardów, bo Narodowy Fundusz Zdrowia widać ma obowiązki ukraińskie. I dlaczego tak uważam? No, za chwilę Państwu wyjaśnię. Ale teraz dzisiejsza publikacja wczorajsza z 6 października. Minister zdrowia Jolanta Sobierańska-Grenda poinformowała w ubiegłym tygodniu, że NFZ-owi może zabraknąć 14 miliardów złotych, a w przyszłym roku 23 miliardy. I co mamy? Minister Andrzej Domański składa obietnicę. Ogłosił, że NFZ otrzyma dodatkowe pieniądze. Decyzja ta jest reakcją na apel Naczelnej Rady Lekarskiej. I teraz przechodzę do wskazywania, myślę, że związku pomiędzy dziurą w NFZ. Oczywiście jest to też skrajna niegospodarność, jest to też prowadzenie tak Narodowego Funduszu Zdrowia, by zadowolone były wyłącznie koncerny, zadowoleni byli być może, proszę Państwa, lekarze, ale no nie pacjenci. Ale teraz publikacja serwisu stalowka.net. Chodzi o Stalową Wolę. Artykuł z 2 października 2025 roku. Radny pyta o obecność ukraińskich wojsk w stalowowolskim szpitalu. Radny powiatowy Andrzej Szlęzak zobowiązał starostę stalowowolskiego, aby ten wytłumaczył na piśmie obecność wojsk ukraińskich w stalowowolskim szpitalu. Proszę Państwa, to jest coś szokującego. Duże grupy wojsk ukraińskich zjawiają się na SOR-ze w szpitalu powiatowym, co budzi różne komentarze, jeżeli chodzi o osoby przychodzące i chcące skorzystać z pomocy SOR-u. Na jakiej podstawie prawnej udzielana jest pomoc czy badania? Jaka jest forma i do czego się sprowadza obecność ukraińskich wojskowych? Na jakiej podstawie prawnej to się dzieje? Kto i komu za to płaci? Czy jest na to umowa, na jaki czas została zawarta? Czego dotyczy? Jakiego zakresu usług? Dopytywał radny Andrzej Szlęzak. O wyjaśnienia poprosił na piśmie.
I to, szanowni państwo, myślę, że pytanie fundamentalne. To pytanie fundamentalne. Ilu Ukraińców i na jaki koszt było leczonych? Czy na jaką kwotę opiewają koszty leczenia? I finalne pytanie, czy pozostaje to w związku, czy bez związku z dziurą w NFZ? Pytanie, o czym nam jeszcze rządzący nie mówią. To dodatkowa kwestia. A teraz przejdziemy przez kolejne publikacje, by zapoznać się, proszę Państwa, z tym, co donoszą właśnie media. Nie tylko bezczelne. Estonia reaguje na słowa Merkel. Sugerowanie, że kraje bałtyckie lub Polska ponoszą winę za agresję Rosji na Ukrainie jest nie tylko bezczelne, ale po prostu błędne, oświadczył szef MSZ Estonii Margus Tsahkna, odnosząc się do głośnego wywiadu Angeli Merkel. Teraz wypowiedź Radosława Sikorskiego. Proszę Państwa, nie widzę, aby była jakaś postawa pełna sprzeciwu, wystosowana jakaś nota dyplomatyczna, nota protestacyjna. Nic takiego tutaj ja nie dostrzegam przynajmniej. Ale jest za to cytat. Interpretuję słowa byłej kanclerz Niemiec tak, że to jest taka sama prawda, jak to, że nikt nie protestował przeciwko Nord Streamowi, powiedział szef polskiej dyplomacji Sikorski, odnosząc się do słów Angeli Merkel obarczającej Polskę winą za wojnę na Ukrainie. Mało tego, niestety nie ma zdecydowanej reakcji, proszę Państwa, jeżeli chodzi o MSZ, rząd Rzeczpospolitej, czyli premiera Tuska, jak i póki co Pałac Prezydencki. Ale niestety ze smutkiem stwierdzam, a nie mówiłem, bo w przeszłości, w ostatnich miesiącach, kwartałach wyrażałem takie obawy, że Polska będzie nie tylko wmanewrowywana w wojnę, ale będzie w nią wpychana przez Niemcy, a wciągana przez Ukrainę. Bo Niemcy tylko czekają, aby osłabiła się Polska, dokładając do tego swoje starania, podkładając nogę i ciesząc się zawsze wtedy, kiedy Polska, proszę Państwa, grzęźnie w jakichś problemach, kiedy Polska pogrąża się. Taka jest po prostu rzeczywistość. I teraz, jak należy ocenić brak reakcji dyplomatycznej, takiej jak co najmniej szefa MSZ Estonii, ze strony polskich władz, władz w Polsce, przepraszam, polskich władz. No na takie określenie trzeba sobie zasłużyć. Kolejna publikacja. Przeszukanie u Wołodymyra Z. Obrońca Wołodymyra Z., podejrzanego o wysadzenie Nord Stream, nie zgadza się z działaniami służb i sądu. Ujawnia w Radiu Z, że podczas przeszukania Niemcy zabrali sprzęt nurkowy bez formalnej podstawy. To oczywiście, proszę Państwa, abstrahując od tego, jak całościowo oceniam ten incydent związany z wysadzeniem Nord Stream, możliwy, potencjalny udział w tym Polski, Rolę Ukraińca, nurka jakiegoś, który w Polsce się jakby schronił i pytanie, czy przy akceptacji, za przyzwoleniem, czy przy współpracy polskich służb, proszę Państwa. Abstrahując od tego, jak to całościowo oceniam, to jednak trzeba powiedzieć, że jest czymś karygodnym, jest czymś niewyobrażalnym, ale jednak się wydarzyło. To, że niemieckie służby, niemieccy funkcjonariusze przeprowadzali przeszukanie w Polsce, na terenie Polski. Jest to coś niestety, co tworzy szalony precedens. Ale jak widzimy, rząd Tuska, wymiar sprawiedliwości Żurka, to wszystko samo się komentuje, proszę Państwa. A więc mamy tutaj funkcjonariuszy obcych służb mundurowych, funkcjonariuszy niemieckich służb, niemieckiej policji, choć kto wie do końca, z jakiej formacji wywodzili się ci niemieccy właśnie funkcjonariusze, którzy dokonywali przeszukania w Polsce. Co więcej, prawnik, czyli pełnomocnik Waldemara Z. stawia tezę, że ściganie obywatela Ukrainy za zniszczenie rosyjskiej infrastruktury jest niezgodne z prawem międzynarodowym i wewnętrznym prawem Ukrainy. To jest w ogóle sprawa, proszę Państwa, skandaliczna w mojej opinii. Skandaliczna, ale może się obrócić bardzo przeciwko Polsce. Mnie natomiast dziwi za każdym razem sytuacja, w której w ochronę banderowców, w ochronę prowokatorów wojennych biorą jacyś politycy. I za każdym razem zastanawiam się, czy ci politycy to Ukraińcy, czy Polacy. Czy opłaceni z pieniędzy pochodzących z korupcji na Ukrainie, zdefraudowania tam miliardów, czy może bohaterowie lub ich szefowie są bohaterami afery podkarpackiej. W cudzysłowie bohaterami, oczywiście sprawcami haniebnych czynów, proszę Państwa. A więc dla mnie jest niezrozumiałe to, że poseł PiS staje w obronie zatrzymanego Ukraińca. Poseł PiS Paweł Jabłoński interweniuje u ministra sprawiedliwości Waldemara Żurka w sprawie Ukraińca podejrzewanego przez Niemców o wysadzenie gazociągu Nord Stream. A więc nie brakuje głosów, z których wynika, że należałoby wręcz uznać to za czyn bohaterski, proszę Państwa. No jeszcze brakuje tego, aby jakiś polityk w Polsce może wnioskował, aby temu Ukraińcowi to w ogóle nadać jakieś polskie odznaczenie, prawda? Tak jak Zełenski dostał chyba od Dudy odznaczenie, no ale właśnie chyba za incydent w Przewodowie, chyba za wciąganie Polski do wojny, co prawie się udało. No właśnie, proszę Państwa. A może ten medal dostał za coś jeszcze innego?
Taka oto sytuacja. Przejdźmy teraz do ostatniej publikacji dotyczącej rakiet Tomahawk dla Ukrainy. Kwestię taką jak uwolnienie Polaków, którzy zostali porwani na wodach międzynarodowych, komentowałem w poprzednich wideo wielokrotnie, więc nie będę tu Państwu referował aktualnych doniesień prasowych, bo wiemy, że ci ludzie są uwolnieni, ale mówią jednak w dalszym ciągu, że nie zaprzestaną działać na rzecz pomocy dla strefy Gazy. Jeżeli chodzi o temat warzyw, o skandal, jaki dzieje się i dotyczy polskich rolników, to to jest, szanowni Państwo, rzecz, która myślę, że zasługuje na odrębny materiał, odrębny komentarz i większą porcję liczb i faktów. Dajcie proszę znać, czy się z tym zgadzacie. Jeśli tak i odpowiednia ilość komentarzy też temu będzie zaświadczać, to taki materiał przygotuję. A więc teraz ostatnia sprawa. Tomahawki dla Ukrainy. Trump w rozmowie z dziennikarzami w Białym Domu stwierdził, że w pewien sposób podjął decyzję w sprawie dostaw pocisków Tomahawk dla Ukrainy. O tym, że USA mogłyby dostarczyć Ukrainie pociski manewrujące, mówił ponad tydzień temu wiceprezydent J.D. Vance. W rozmowie z Fox News stwierdził, że Stany Zjednoczone rozważają dostarczenie Ukrainie pocisków Tomahawk, które zwiększyłyby możliwości Kijowa w zakresie ataków na cele w głębi Rosji. Putin z kolei ostrzegał przed konsekwencjami, bo rakiety Tomahawk mają zasięg od 1500 do nawet 2500 km. I tego tematu też nie będę, proszę Państwa, w tym wideo, które miało nie być, nie jest, jak Państwo mam nadzieję uznacie, wojennym, prowojennym, proszę Państwa, doniesieniem. To jednak trzeba się zastanowić, co takiego robią rządzący i czy jest to skorelowane z sytuacją na Bliskim Wschodzie. Czy tam eskalacja także nas czeka? Uważam, nie jest to pytanie czy, a kiedy. W tym wideo to wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia kolejnym razem. Pozdrawiam, Tomasz Piekielnik.